Od setek lat rozróżniamy już informacje i dezinformacje. Dezinformacja to jest element wojny hybrydowej, czyli takiego działania bezkosztownego, który też jest niejasny, niejawny, półpłynny i nie da się tak go łatwo uchwycić jak prawdziwej informacji. Dezinformację da się zauważyć i da się rozpoznać, da się ją zweryfikować w jakiś sposób i przeciwdziałać jej. I o tym trzeba pamiętać, kiedy korzystamy z mediów, i to mówimy tutaj i, i o prasie, i o telewizji, ale też o mediach społecznościowych, które tych informacji codziennie podają nam bardzo dużo i w gąszczu tych informacji ta dezinformacja się również pojawia i to na nas, na odbiorcach tutaj wymagana jest ta czujność i też odpowiedzialność za to, co podajemy, co lajkujemy i co komentujemy.
Bardzo ważne mi jest pokazywać te relacje pomiędzy naszymi narodami, że um, rozumiem, że wszyscy jesteśmy zmęczeni, ale no to nasza wspólna walka. Z innej strony co pół roku staram się jeździć do Ukrainy, dlatego żeby nagrywać tematy o takiej wojnie namacalnej, o tych żołnierzy, którzy wracają na przykład ranni i gdy widzę, jak żołnierz bez nóg, bez rąk po prostu może wrócić do życia i może inspirować innych, to po prostu to daje nadzieję na to, że Rosjanie nic nie będą mogli zrobić i przegrają.
Długogodzinna dyskusja pokazała, że jak najbardziej jest potrzebna rozmowa na ten temat. Podajemy dużo informacji w ciągu dnia, otrzymujemy wiele informacji w ciągu dnia i te informacje o tym, jak sobie radzić z dezinformacją, jaki problem, jakim problemem w mediach społecznościowych jest dezinformacja, na pewno brakuje.
My, jako że działamy bardzo blisko dezinformacji, produkujemy raporty, monitorujemy na bieżąco dezinformację, na pewno też chwalimy sobie taki kontakt z odbiorcą ostatecznym, wysłuchujemy też potrzeb, które są i, i też jest to dla nas inspiracja do tego, żeby jakimiś tematami się zająć bardziej, na to zwrócić uwagę, zaalertować o czymś szybciej e, lub przekazać jakąś informację. No i też pokazuje na potrzeby szkoleniowe, na to, że gdzie jeszcze możemy pojechać, z kim jeszcze możemy porozmawiać, z jakimi grupy, grupami wiekowymi się spotkać. Bo tutaj dezinformacja dotyczy i zarówno osób młodszych, i osób starszych, ale też seniorów, którzy korzystają aktywnie z mediów społecznościowych i są też e, użytkownikami klasycznych mediów, więc e, takie spotkania na pewno pomagają.
Ten cykl, on był zaplanowany jako uruchomienie rozmów na temat ludzi, wydarzeń w Europie Karpat, zaczynając od terytorium naszego lokalnego, ziemi przemyskiej, ale także Podkarpacia, Karpat Polskich i dalej, patrząc geograficznie, rozszerzając się na inne państwa karpackie. Chcemy w ten sposób zaodnotować te wydarzenia, które są, które dzieją się wśród nas, ludzi, którzy tworzyli nasze dzieje, ale którzy i współcześnie występują w rzeczywistości europejskiej, polskiej i innych państw, a także chcemy zastanowić się nad tym, jakie znaki, symbole, atrybuty, ważne wydarzenia, które łączą, towarzyszą naszemu współczesnemu życiu i skąd czerpiemy inspirację, a więc z przeszłości. To wszystko jest bardzo fascynujące, jak Europa Karpat, bardzo różnorodna. Dla nas, dla Polski, mam nadzieję dla sąsiadów, to jest bardzo ważne, dlatego że my w ten sposób możemy stabilizować nasze, nasze poczucie więzi, nie tylko przy utrwalającej nas w życiu z małą ojczyzną, ale także więzi narodowych Polaków, Słowaków, Węgrów i, i innych. To dlatego też będziemy chcieli kontynuować te spotkania i oczekujemy inspiracji. Zapraszamy do współpracy.